Hej, ja jestem Blushing jeden dwa trzy. Witam was w kolejnym odcinku, tym razem Robloxa. Możecie wbić na mojego TikToka, nazwę macie w opisie, jak się nazywa na TikToku. Yy, nazwę serwera też macie w opisie. Aby bez przedłużania, lecimy z odcinkiem. Aha, czyli teraz mamy wbić do naszej bazy, którą musimy budować. Tutaj chyba jest wolna. Tak. Dobra, rozumiem, że to jest chyba moja. Ktoś tu idzie. Dobra, mam miecz, to mogę się <clears throat> obronić. Nie wiem, nie, nie, nie da się walczyć, nie wiem, co się stało. Dobra, idź stąd, gościu, bo jak się nie da walczyć, no to... No idź stąd! No jaki typ, idź! No idź stąd, typie! A, bo, bo ja, ja nie zająłem tej bazy, bo to nie ma mojego nicku tutaj. A, rozumiem. Dobra, widzę już tam, gdzie jest moja baza. Wyjmę sobie miecz. W razie czego. Dobra, szybko sobie tutaj muszę zrobić tą maszynkę do pieniędzy, ok? To ma się właśnie wyświetlić. Dobra, to tutaj sobie zrobimy pierwszy ten. Dobra, już jest. Poczekajmy trochę, aż się trochę wyprodukuje. Ja bym już ściany budował, bo mogą tutaj typy przyjść. Rozumiemy. Zaraz będę mieć trochę kasy na tamto. Muszę trochę zaczekać, bo na te ściany niepotrzebnie zbudowałem, bo jeszcze mógł sobie drugą maszynkę. Wtedy by się trochę szybciej. A, tutaj się bierze. Ja myślałem, że z tego i dlatego się nie chciało wziąć, ale to jest dziwne. Ha. Dobra, robimy. O. Zostało nam dwieście dziewięćdziesiąt, to jest trzysta, to możemy sobie... Nie, musimy trochę kasy wziąć i będziemy budować większy, większą ścianę. Potem sobie drzwi laserowe wstawimy, żeby nikt nam nie wchodził tutaj. Tam siedemset pięćdziesiąt chyba tam jest, tak. Jeszcze trochę. sześćset. Dobra, jeszcze nam trochę brakuje.
Nie wycelowałem. osiemset trzydzieści. Dobra, to sobie zbudujemy już. No. Teraz, teraz wolałbym tu jeszcze drzwi te. Za tysiaka. Dobra. To ja, ja sobie może jeszcze akurat tutaj jeszcze jedno dorobię, żeby mi się tych trochę jeszcze szybciej. W tym czasie jak będę zbierać tysiaka, to zaczekajcie chwilę, ja zapauzuję. Dobra, lecimy z tym koksem, mamy wystarczająco kasy. No już czuję się bezpiecznie, nikt mi nie wejdzie. Jeszcze trochę ścian dobuduję. Dobra, wezmę sobie trochę jeszcze kasy. To jeszcze zacznijmy od tego, żeby za sześćset pięćdziesiąt. A ja sporo kasy, okej. Dobra. To jeszcze sobie trochę wezmę i zaraz będziemy kolejne tam budować. To jest za, za tysiąc dwieście pięćdziesiąt. To ja sobie jeszcze tutaj wezmę. Dobra, to zostanie... Okej, mam wystarczająco, nawet ponad. Zostało mi sto dwadzieścia złotych. Tak, za trzy tysiące to jest. Kolejne. Dobra, to ja sobie pobieram trzy tysiące. To ja zrobię cięcie, żebyście nie musieli tyle czekać. Dobra, robimy następne. Mam za-, akurat zebrałem cztery tysiące. Dobra, robimy, że teraz z tej strony. To będzie coś z tym robić i co będzie więcej kasy za to? Że takie, takie, takie coś jest? Nie wiem. Czy będzie, czy będę mieć po prostu większą popularność? Znaczy wie-, większy koszt ta jedna, je-, większy koszt ta jedna kostka, nie? Dwa tysiące. Aj, to, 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 to sobie, mam dwa tysiące, na razie to sobie to zrobię. Dobra, i co? O, taka. To jest jakaś pałka, rozumiem, do walki, nie? O, to za drogo trochę. Wezmę sobie trochę kasy i trochę jeszcze ścian dorobię.
Dobra. To ja już mogę tutaj tylko y, więcej ten budować tych, a tak to co sobie mogę siedzieć w środku. I tak mi nikt nie wejdzie. Są przecież ściany, drzwi są tym laserem. Też mogę, przecież mogę też iść na tam na środek i się bić. Dobra. Dobra, uzbieramy to pięć, pięć tysięcy coś na y, tam, tam dobrze, bo pięć tysięcy sześćset, pięć tysięcy sześćset uzbieramy, a ja wam zrobię cięcie, żebyście nie musieli czekać. Kiedy dokupujemy to. I takie same to jest, to jakby zwiększa cenę tego. Nie wiem, czy to chyba zwiększa tą cenę. Dobra, mam sto trzydzieści pięć złotych. To co możemy jeszcze tutaj zrobić? Zrobimy sobie to za dziewięćset złotych. Wow, musimy ujęcie znowu zrobić sobie. Dobra, ja odbierałem dziesięć tysięcy, żeby było po prostu zostało coś, jak, jak, jak już to kupię, okej. No tutaj, no produkuję to też. Coraz więcej tych kostek, no i coraz więcej kasy. Widzieliście, widzicie to? Milion złotych. Nie zbieram tego. No ale dla was wszystko. Zbieram to i zrobię cięcie. Nie, sorry, ja... Ja, ja, ja nie, nie, ja tego nie uzbieram. <laughs> Dopiero dziesięć tysięcy, ja tego nie uzbieram, nie uzbieram tego. Dobra, to te, teraz to kupujemy. Coś będzie w tym, takie coś będzie. Co jest? A, o, pistolet. Dobra, a ja nie, ja nie... Ktoś tu idzie. Patrzcie, go drzwi go zabiją. <laughs> Ale, ale go drzwi zabili, widzieliście co? No, no właśnie na takiej zasadzie te drzwi. Bo ja wiem, jakby ktoś miał woszedł, to mam tutaj mieczyk, pałkę i pistolet. Dobra, na co teraz mamy zbierać? Zobaczymy, co to jest. Tysiaka? To mamy pięć. O, to są ścieżki. I to za pięć tysięcy. To ja muszę sobie tutaj jednorazowo wziąć, już mam dwadzieścia pięć tysięcy. <laughs> O, mam, o, już mam takie sufit, już mam super. Yy, aha, czyli teraz robimy drugie piętro. Poczekaj, yy, to poczekajcie. Ja, ja już wam pokażę, jak już będę na drugim piętrze, wszystko będzie zbudowane. Dobra, zbudowałem schody i jestem w drugim piętrze. I słuchajcie, dalsza część te, budowy drugiego piętra będzie w następnym odcinku. Mo, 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 może jeszcze go dzisiaj zrobię. Jeśli, jeżeli to teraz oglądacie, nie wiem kiedy to obejrzycie, to może jeszcze dzisiaj będzie albo jutro, zależy czy mi się będzie chciało. To na następnym odcinku będzie właśnie budowa drugiego piętra. To będzie koniec odcinka. Pa!